Siemano graczu, z tej strony Patryk. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie taki luźniejszy odcineczek, w którym zagramy sobie właśnie w Dead by Daylight. To jest świeża gierka, która zasługuje na ogranie. Ogólnie nagrywam to wszystko po to, żebyśmy się trochę pośmiali, razem weszli w jakąś interakcję, trochę się pobawili. Nie jestem totalnie prograczem w Dead by Daylight, także jeżeli będziecie mieli jakieś sugestie dotyczące tego, jak gram, jak grać i ogólnie jakieś, jakieś porady, to jak najbardziej piszcie w komentarzu, a my zaczynamy sobie rozgryweczkę. Ocalałem. Ogólnie to możecie dawać znać, czy gracie w Dead by Daylight, bo jestem ciekaw. Jeżeli tak, to możemy zrobić sobie jakiś live'ik i wspólnie sobie odpalić parę gierek. A to jest tak wciągająca, emocjonująca i po prostu <laughs> niesamowita gra, że fajnie myślę, że będzie nam się naprawdę spoko razem grało. Okej. Lecimy. Akurat przy generatorze, także jakiś kompan do, pomo- do pomocy i szybko go naprawimy. Dobra, lecimy z tematem. Oby tylko psychol był jak najdalej. Co to, już kogoś na haka posadził, czy o co chodzi? A nie, dezaktywacja chyba haka. Ogólnie to też warto by było, gdybym się nauczył tych wszystkich e, rzeczy związanych z umiejętnościami i ogólnie z tymi dodatkowymi właśnie rzeczami, e, które, które w tej grze są bardzo istotne, jeżeli wiemy, jak je wykorzystać. Szczególnie jeżeli chodzi o te umiejętności naszej postaci. Okej, już połowa za nami, żadnego testu jak na razie nie było, ale będę miał się na baczności, żeby znowu nie spalić. Już psychol, no, ma jednego, ma jednego z nas. Ale jest dosyć daleko, więc na pewno naprawię ten generator w spokoju. Nawet jeżeli bym coś zrąbał. Ale nie, za trzysta, świetny test umiejętności. Okej, posadził go na haka. Jakoś długo go niósł, także zaraz się nim zajmiemy też. Bo ogólnie nie, nie wiem, czy nie mamy jakichś premii związanych właśnie, właśnie z tym, także nie wiem też, jaki psychopata tam w ogóle jest, bo to też... Kurde. Gdzie jest jakiś drugi? Okej, dobra. Możecie mi powiedzieć, co, co znaczą te czerwone... To znaczy, że psychopata niszczy generatory, czy nie? Bo szczerze mówiąc nie wiem. Okej, nie wiem za bardzo gdzie podbiec. Nie chowaj się, Jezus Maria. Myślałem, że to jest jakieś okno, któremu, <laughs> którędy ja mogę wyjść.
Okej, tam. Uciekł tam. Także spoko, ale kolejny, kolejny na haka się nadział. Spróbuję go uratować. Mam nadzieję, że nie facecampi, tylko gdzieś tam... Nie, jest tu, kurde. No ciężko będzie, ale spróbuję. Wiecznie tu stać nie może, bo bez sensu. Trzy generatory jeszcze nam zostały. Kurde, jestem cały czas. Ale bez sensu, jeżeli będzie. Uda się go zdjąć? Okej, udało się go z... O fuck. On tu był. On tu był przy mnie, tylko w ostatniej chwili... W ostatniej chwili oni zdjęli po prostu go z haka i to go zaalar- zaalarmowało. Także <laughs> miałem farta, szczerze mówiąc. Okej, generator, super. Warto by było wziąć to kogoś do pomocy, ale nie za bardzo ktoś jest. Dobra, sztos. Ważne, że wszyscy żywi jak na razie. Bo to jest, no serio, najważniejsze w tym wszystkim, bo im więcej nas, tym łatwiej to wszystko ogarnąć. Ach, fuck. Dobra, dostał gdzieś tam daleko dosyć. On tam lubi facecampić i tak dalej, więc myślę, że mam czas, ale wolałbym nie, nie marnować tych testów, bo dłużej mi to zajmie. A szkoda by było. O nie, to on już, on już umarł? Dlaczego? Nie, czemu byt go już pochłonął? Okej, muszę spierdzielać. I to ostro. Tutaj się gdzieś przyczaję. Bo on też się tutaj na mnie czaił. Nie wiem, czy wyhaczył to... Nie wiem, czy wyhaczył to, że, że rozwalił mu się generator. Czy po prostu przychodził sobie. Okej, chyba po prostu przychodził, bo na ten moment go już nie ma. Okej, test się udał, dobra. No niestety, Niuniek nie żyje od nas. Słabo. Kurde, znowu tu idzie. Nie wiem za bardzo... Nie wiem za bardzo, gdzie uciekać. Nie wiem też, czy on to jakoś przechodzi, czy nie, bo on tutaj już jest nieaktywny. Jakby tętno mi zmniejsza. No ale dobra, jak będzie trzeba, to będę tak podchodził. Lepiej tak, niż dać się złapać, nie? Okej, sztos.
Okej, zaraz naprawię. Tylko żeby tu nie przychodził. Okej, zdążyłem. Nie, goni mnie. Jest, dobra. Uuu, tylko trzeba teraz uciekać gdzieś dobrze. Jest, znowu nie trafił, ale źle uciekam, źle uciekam. Pal- paleta, paleta! Dobra. Spierdzielaj. Bo mnie dorwie zaraz. Nie, nie. To jest paleta kolejna. Jezu, dobrze, że nie trafił. Ale muszę gdzieś uciec tak, żeby nie widział. Pojawił się właz? Gdzie? <laughs> Powiedzcie mi gdzie. No nie miałem szans. On był ogarnięty, jeżeli chodzi o, o, o szukanie mnie. Dobra, ale mogę się szamotać. No hak, kurde, hak był zaraz przy mnie. Okej, ale mam szansę. Mam osiem procent szans na ucieczkę i w ostateczności spróbujemy. Jakby się udało, to by było super. Kurde, tutaj jeden generator. To jest jedyny generator, który pozostał. Zresztą w ogóle właz się pojawił, także dobrze by było tego włazu poszukać. Ogólnie tam jest gościu, który nie wiem, co on robi. Bo co on może naprawiać generator? Jak już tylko jeden został? Zamiast mnie przyjść i uratować, gdzie jest drugi? Tam siedzą. A, bo on tu facecampi. Wyjście jest zasilane, no. Biegnie do mnie czy nie? Pomóżcie mi, ludzie. Nie! A mogłem skorzystać z tego ośmiu procent. Bo oni mi nie pomogą, szlak. Oni tam czekają teraz na wyjście. A może biegnie do mnie? Dawaj, jeszcze, jeszcze jest czas. Jakbyś mi pomógł, to było... Biegnie do mnie! Ziomuś. Ależ to, tylko uważaj na pułapki, bo jak wpadniesz w pułapkę, to koniec. Yeah! Fuck yeah! Okej, lecz mnie, lecz, lecz, lecz. Mam nadzieję, że zdążysz. Wolałbym być na chodzie, jak będzie mnie gonić. I wolałbym, żeby mnie nie znalazł w ogóle. Także sztos. Okej, pójdę za tobą.
Gdzie te włazy w ogóle były? Gdzieś po lewej stronie. Kurde, gdzie on jest? Fuck. Dostał mojego ziomka. <laughs> On będzie facecampił jak nic. Tak, cały czas tu jest. Kurde, nie uda mi się go uratować chyba. Także no, no nie będę próbował, no bo jest... Za szybko mu idzie życie, a w ogóle facecampi, więc bez sensu. Spróbuję ogarnąć, gdzie jest to wyjście. Chociaż już nie pamiętam za bardzo. Masz, dostał kolejnego. No to trochę lipa, bo jestem jedynym, który nie jest na haku w tym momencie. I albo znajdę wyjście, które jest tutaj, ale on tu jest blisko, kurde. Może mi się nie udać. Jeżeli będę próbował otworzyć bramę, to on się o tym dowie, na pewno. Nie wiem, w którą stronę mam biec. W lewo czy w prawo? Kurwa, idzie to, idzie to, idzie to. Nie, brama się otworzyła. Brama się otworzyła. Dobra, szamotam się. Jak mi się uda wyrwać, to już wygrałem, ale... Szamotaj się jak głupi! Jak głupi! A jakby mi się to udało? Udało mi się. Jakimś cudem. Jakimś cudem. Biegnie za mną? Nie wiem. No to była moja jedyna opcja po prostu, także... No... Teoretycznie wygrałem, chociaż szkoda, że... Że, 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 że nie uratowałem wszystkich. Był ziomuś, kurde, Genji chyba się... Nie, nie Genji. A może nie, Kal, Kali. Kal dziewięćset jedenaście. Który, który mnie uratował, ale, ale no nie dał rady niestety. Byłem jedyną, o, jedyną osobą, która się uratowała z całej naszej ekipy.
Całkiem spoko, nie? To słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak jak mówiłem, piszcie wszystkie porady, wszelkie jakieś rzeczy, które chcecie się, którymi chcecie się podzielić. Jestem otwarty na wszelkie propozycje. Jeżeli chcecie, żebym nagrał jakieś gameplaye z innych gier, to jak najbardziej też piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, mordeczki. Do następnego. Yo!